Dzisiaj pogadamy o spoilerach. Natchnęła mnie do tego gorąca w ostatnim czasie gra, mianowicie Baldur's Gate trzy. Zapraszam. Zawsze wydawało mi się, że turowe gry, a zwłaszcza turowe R P G, to nie mój rejon. Choć jako dzieciak zagrywałem się w Worms trzy D, jakiś czas temu grywałem X COM Enemy Unknown, w które się wciągnąłem, czy trochę z szacunku dla tytułu odpaliłem sobie też nowy Jagged Alliance trzy. Nigdy nie nazwałbym siebie jakkolwiek fanem turowych gier. Baldur trzeci to oczywiście gra dużego kalibru, większa niż wspomniane wcześniej tytuły, ale wszystkie mają jedną wspólną rzecz. Walka odbywa się w trybie turowym. Baldur mnie kupił, ale już Divinity Original Sin nie. A Divinity to ten sam gatunek gry i został nawet stworzony przez to samo studio co Baldur, czyli Larian. Obawiałem się przez to, czy nabywanie Baldura będzie dobrym pomysłem. Jak się okazało, absolutnie niepotrzebnie. Może to dzięki cutscenkom, które osobiście zawsze lubię w grach. Zatem czym w ogóle jest Baldur's Gate trzy? To sesja R P G przeniesiona ze stołu na grę wideo. Czyli w skrócie, tworzycie swoją postać, wybierając jedną z dwunastu klas, jedenastu ras, dwudziestu ośmiu podras, no z czego dziesięć to podrasy drakonów, setek, jeśli nie dziesiątek, umiejętności, czarów, zdolności. Ustawiacie atrybuty swojej postaci, dostosowujecie jej wygląd, nadajecie imię, dostosowujecie wygląd jakiegoś strażnika, o którym w tej chwili nie macie żadnego pojęcia, i zaczynacie rozgrywkę. Ewentualnie możecie wybrać którąś z przygotowanych już wcześniej postaci, ale te postacie spotykamy w świecie gry, więc do was należy decyzja, jak chcecie grać. Ja akurat lubię tworzyć swoje postacie, jeśli mam taką możliwość. W zależności od wybranych wcześniej klas, ras, atrybutów, będziecie mieć określone wybory przy dialogach, interakcjach ze światem lub przy różnych cutscenkach. W wielu momentach będziemy rzucać wirtualną dwudziestościenną kością. W walce też mamy coś podobnego, ale już nie rzucamy kością, tylko dzieje się to automatycznie. Tak dla informacji powiem tylko, że każda broń, umiejętność, czar i tak dalej zadają obrażenia na podstawie kości cztery, sześć, osiem i tak dalej ściennych. Oznaczenie takie na przykład dwa ka osiem oznacza, że rzucamy dwoma kośćmi ośmiościennymi, czyli nasz wynik będzie między dwa a szesnaście, bo najmniej dwie jedynki, a najwięcej dwie ósemki. W grze nie ma zegara czy jakiegokolwiek innego cyklu dnia i nocy. Jako zakończenie dnia służy nam tak zwany długi odpoczynek, który robimy w naszym obozie. Kończymy w ten sposób dzień, by zregenerować punkty życia i nasze umiejętności i możemy to zrobić w dowolnym momencie. Są też dostępne dwa krótsze odpoczynki, które regenerują jakieś tam częściowo nasze punkty życia i umiejki. W grze rekrutujemy też kompanów, którzy towarzyszą nam w świecie gry, w liczbie maks trzy z nich.
To znaczy w obozie mogą być wszyscy, ale w świecie gry jakby wiecie, o co chodzi. I w zasadzie z technikaliów to tyle, co warto wiedzieć na początek. Osobiście dawno tak świetnie się nie bawiłem przy nowo ogrywanym tytule. Odnalazłem rzadko spotykaną u siebie frajdę z tego, że naprawdę nie wiem, co się wydarzy. I poznaję tą grę na bieżąco i na bieżąco rozpracowuję to, co się dzieje na ekranie. I skala jakby tych wydarzeń i skala możliwości, jakie możemy rozwiązać dane zadania, jest naprawdę imponująca. I jest tak też dlatego, że w zasadzie bardzo mało obejrzałem elementów samej gry. Na premierę gra była daleko na mojej liście do grania, jak już wspomniałem, turówki niezbyt mnie interesowały. Bardzo szybko o grze zrobiło się jednak głośno i zaczęła przykuwać więcej mojej uwagi, ale stało się to tak szybko, że ze stanu nie oglądam, bo to nie moja gra, do nie oglądam, bo chcę to ograć samemu, zajęło, nie wiem, może parę dni. No i właśnie dochodzę do sedna sprawy. Myśląc o tym, czy nie zacząć nagrywać Baldura, stwierdziłem, nie, bo nie chcę przykładać się do psucia komuś zabawy. Trochę sam nie wierzę, że to mówię, bo dotychczas w większości przypadków osobiście myślałem i uważałem, że spoilery mi nie straszne i nadal mogę się świetnie bawić. I czemu mam ograniczać to też komuś innemu. Wcześniej przeprowadzałem mniejsze lub większe rozpoznanie przed podejściem do prawie każdej gry. Na początku, żeby sobie niechcący czegoś nie zepsuć, bo naście lat temu w grach, zwłaszcza R P G, bywało różnie. Potem jednak robiłem tak dlatego, że nie chciałem spędzać za dużo czasu w grze, próbując wszystko rozgryźć i żeby być po prostu dobrze przygotowanym do kampanii. Na przykład do serii Mass Effect, którą ogrywałem jakieś pięć lat temu, przeprowadziłem obszerną kwerendę, zanim w ogóle siadłem do grania. Obejrzałem masę filmików, przeczytałem gromie artykułów na fanowskich wiki, a i tak bawiłem się świetnie, mimo że miałem w głowie rozpiskę gdzie, co i jak, jakie wybory mają miejsce na przestrzeni właściwie całej trylogii. No nie wiedziałem, jakie fabularne reperkusje ze sobą niosą, to sobie już zostawiłem, ale chodziło o te mechaniczne wybory i konsekwencje. Problem z Mass Effectem pojawił się później, bo po skończeniu pierwszego przejścia gry, w sensie całej trylogii, choć stworzyłem wtedy łącznie sześć postaci, czyli tyle, ile dostępnych w grze klas, kolejne rozgrywki gdzieś grzęzły w różnych momentach trylogii, bo po prostu wiedziałem już teoretycznie wszystko i straciłem wigor, by grać dalej i poznawać inne ścieżki. No a wiecie, cała trylogia do krótkich też nie należy. Wróciłem do trylogii gdzieś po latach, gdzie już po prostu pozapominałem różne motywy. Ktoś może powiedzieć, że to pewnie dlatego, że Mass Effect wcale nie był taki dobry, albo wiele wyborów to tak naprawdę tylko iluzja, co jest faktem akurat, bo gra ma swoje lata i nie sposób było wtedy przygotować pełnoprawnej na obecne standardy gry, jak i też trzecia część była jaka była. Tu odsyłam do filmiku Snakeitera, cytuję: w przypadku Mass Effecta zaryzykowałbym stwierdzenie, że wyobrażenie o tym, jak potoczyć mogłaby się fabuła, jest dużo ciekawsze niż sama wizja twórców na ten temat.
Jednak nie o to mi tutaj chodzi. Ja zaspoilerowałem sobie masę rzeczy w Mass Effectie i wiele rzeczy wiedziałem, że się wydarzą, bo znałem na przykład warunki, jakie trzeba spełnić, aby zrekrutować wszystkich i jak doprowadzić misję do końca tak, aby wszyscy przeżyli. I to nad tym chcę się pochylić. Spoiler to oczywiście aerodynamiczna owiewka, ale także informacje, które dotyczą dalszej części rozgrywki lub filmu, serialu, książki, których w danym momencie wiedzieć nie możemy i które, no właśnie, psują nam zabawę, bo spoil znaczy psuć, ale spoil znaczy także rozpieszczać, tak jak rozpieszczają gotowe podpowiedzi w grach.
No to bowiem bierzemy interaktywny tytuł. Grę wyścigową pozwalającą nam wcielić się w rolę amatorskiego kierowcy i wsadzamy do niej narzędzie, które mówi nam, gdzie i kiedy mamy hamować, a także jak powinniśmy skręcać.
I właśnie przy Baldurze uświadomiłem sobie niezwykle ważną rzecz. Jak silna jest magia pierwszego przejścia gry bez spoilerów. Jeśli jakieś spotkanie z N P C-ami idzie nie po naszej myśli lub srogo przegrywamy walkę, to gdy wczytamy zapis, już wiemy, czego się spodziewać. Już kombinujemy, jak ustawić postać. Postanawiamy jednak pójść na ten odpoczynek, by się zregenerować przed walką. A gdy idziemy na ślepo, to nieraz głowa nam paruje, jaką opcję wybrać. Zastanawiamy się, czy może jednak przed zakończeniem dnia pójść jeszcze w to jedno miejsce, bo przecież co złego się może stać. I nie mówię tutaj o wczytywaniu, gdy tak nam się polosują kości, że na przykład nie otworzymy jakiegoś zamka, bo to są drobiazgi, które nie wpływają na odbiór gry. Chodzi o te większe elementy. Na przykład niebywałą satysfakcję sprawia mi to, gdy w ciągu zdarzeń kończymy zaskoczeni w bitwie, której szale przychylamy na naszą korzyść, mając tylko jedną postać przy życiu z jednym punktem życia. I palec na szybkie wczytywanie sam by się chętnie kliknął, ale no nie robi się tego i taka sytuacja to wynagradza. I to jest ten czar, że nie wiemy, co się wydarzy, ale potrafimy odwrócić losy sytuacji i wygrać. No jak w życiu, prawda? Ma to swój smak. Po wczytaniu gierki lub gdybym był na to przygotowany już wcześniej, bo gdzieś bym o tym przeczytał, usłyszał od kogoś lub kogoś zobaczył na filmiku czy coś w tym stylu, dużo bym stracił, tak samej frajdy z rozgrywki, jak i chyba czegoś więcej. Mógłbym nieświadomie po kilku w ten sposób pogranych tytułach być wiecznie nieusatysfakcjonowany graniem i pomyśleć, że skoro nawet Baldur's Gate trzy daje umiarkowaną satysfakcję, jedna z najlepszych gier wideo ostatnich lat, jeśli nie w ogóle, rosłaby tylko moja frustracja i kto wie, może nawet rozczarowanie obecnym rynkiem gier. I kiedyś to było, bym krzyczał, bo przecież kiedyś nie było YouTube'a, Discordów, grup na Facebooku, reklam, a nie każdy za dzieciaka w naszym otoczeniu gra w te same gry co my, więc wiele gier tak naprawdę przechodziliśmy bez spoilerów. Stąd ta nostalgia. A dzisiaj to już nie kwestia braku możliwości, ale wyboru.
Świadomego wyboru i ograniczenia sobie pewnych treści, które nas bombardują. Bo tak, nadal możemy to robić. Choć jesteśmy bombardowani treściami, nadal skutecznie można się od nich odciąć. Ja myślę, że Baldur to jest gra, którą trzeba ograć samemu. Jest tak złożona, ale też i tak skonstruowana, że w mojej opinii traci się ogrom rzeczy, jeśli nie grając w nią wcześniej oglądamy na przykład, jak gra ktoś inny lub podglądamy tam jakieś shorty i tego typu. Ja myślę, że w rozrywce, jakiekolwiek, chodzi o to, żeby dać się ponieść. Bo wiecie, planować i przygotowywać to można pracę dyplomową, wyprawę w góry, budżet domowy, czy jakieś plany na przyszłość, ale nawet wtedy nie da się rozplanować wszystkiego, ponieważ no życie, tak? Ostatecznie i tak potrzebujemy odporności psychicznej na rzeczy wymykające się z planu. Musimy być elastyczni i konsekwentni, no bo nie wiemy, co się wydarzy, co będzie. Nie myśleć o setce scenariuszy i przygotowywać na nie plan działania, bo ostatecznie wydarzy się tylko jedna rzecz i nierzadko jest to ta sto pierwsza. A może to tylko ja tak robiłem? Może wy mieliście inaczej, albo może w ogóle nigdy przed pierwszym odpaleniem gry nie oglądaliście nic związanego z daną grą. W dowolnym medium rozrywki możemy sobie zaspoilerować dowolne fragmenty, bo możemy czytać i rozmawiać o filmach, serialach, dzisiaj także oglądać jakieś shorty, które losowo wyskakują nam na portalach i z grami jest podobnie. Natomiast przecież rolą rozrywki jest, aby się dobrze bawić i no cóż, rozerwać. Z filmami czy też książkami jest tak, że jesteśmy biernymi obserwatorami wydarzeń, więc nie mamy tam poczucia sprawczości. Gry mają ten element interaktywności i coraz więcej gier stać na faktyczną implementację wyborów, jakie podejmujemy jako gracz. W grach więc możemy niejako sprawdzić sami siebie. Elementem zabawy jest to, jak poradzimy sobie z zadaniami i najlepszą zabawą, jak się okazuje, jest pójście na żywioł, sprawdzenie siebie bez spoilerów. Myślę, że dosyć zaskakujące może być uświadomienie sobie, jak wiele rzeczy w ogóle potrafi dobrze funkcjonować bez sprawdzania, co się wydarzy, bez impulsywnej kontroli i planowania, bo dobrze naoliwiona maszyna działa i wymaga jedynie konserwacji, aby działała dalej, a nie stałego dozoru. Czasem mam wrażenie, że o tym zapominamy na wielu różnych płaszczyznach w życiu. Czy nadal mówię o grach? I tak i nie. To poczucie, że potrafimy coś zrobić, dokończyć, będąc elastycznym, ale nie wiedząc dokładnie, co przed nami, wyrasta ponad grę. W grze, przeciwnie niż w życiu, możemy sobie sprawdzić, jak zaliczyć jakiś etap gry, Ale wtedy coś tracimy. I nie chodzi tylko o radość z gry, bo brak radości z gry to tylko początek. Nie musimy wiedzieć wszystkiego i grindować każdego elementu i w ogóle. I tak, są te różne tryby Ironmana, czy jak w Doomie, czy w Wolfensteinie, gdy bohater zginie, tracisz całą kampanię, albo jak w Baldurze, śmierć towarzysza jest permanentna i też można stracić cały zapis, jeśli zginie nasz główny bohater. Ludzie to wybierają, bo to po prostu jest frajda. Tak już wracając do samej gry, według mnie to, że Baldur's Gate trzy autentycznie jest wyzwaniem dla naszego myślenia i funkcjonowania, to jest jeden z najważniejszych czynników, który przekłada się na tak wysoką ocenę tej gry. Nie samą swoją rozgrywką, fabułą, postaciami, o których, zauważcie, nie powiedziałem ani słowa w tym materiale, ale czymś ponad to, jest czymś meta. Całość tej gry sprawia, że podświadomie czujemy jakieś spełnienie i satysfakcję grając w nią. A jeśli gra przy swoich wyborach nie ma błędów, ślepych zaułków i nie musimy się obawiać, że coś trzeba zrobić w określony sposób albo zrobić coś określonym buildem postaci, bo jak nie, to zepsujesz sobie cały zapis albo po prostu nie ma to sensu, no to jest to przepis na sukces. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś. Wymieńmy się poglądami, napisz, co o tym sądzisz i do następnego.